Drodzy bracia i siostry, jakie budowle najchętniej odwiedzają turyści? Według najnowszego międzynarodowego rankingu przodują wśród nich świątynie. Są to zarówno chrześcijańskie kościoły, katedry, sanktuaria, jak również świątynie innych wyznawców, wyznawców innych religii. W grupie dwudziestu najchętniej odwiedzanych przez turystów budowli znalazło się aż trzynaście obiektów sakralnych. Pierwsze miejsce zyskała chrześcijańska bazylika Sagrada Familia w Barcelonie. Informacja ta jest w zasadzie tylko ciekawostką, jednak o tyle znaczącą, że wbrew współczesnym tendencjom rugowania religii z przestrzeni publicznej pokazuje, jak wielką rolę odgrywały i ciągle odgrywają w światowej kulturze miejsca oddawania czci Bogu. O naszej tarnowskiej katedrze można powiedzieć, iż również jest perłą kultury naszego miasta. Wybudowana na wzgórzu, w samym jego sercu, jest jego najcenniejszym zabytkiem. W niej też niejako ogniskuje się wielowiekowa historia Tarnowa. Ta świątynia w swej najstarszej części, którą wyznaczają mury nawy głównej prezbiterium, sięga pierwszej połowy czternastego wieku, a więc czasu lokacji miasta w roku tysiąc trzysta trzydziestym. Przez kolejne wieki nasza świątynia rosła, była rozbudowana, ozdabiana dziełami sztuki, a także zapełniana różnymi śladami po ważnych wydarzeniach z życia Kościoła i naszej ojczyzny. Ta świątynia była i jest nieprzerwanym świadkiem dziejów mieszkańców Tarnowa i jego okolic. Od dwustu trzydziestu siedmiu lat jako katedra jest sercem naszej tarnowskiej diecezji. Jest znakiem trwałości i ciągłości Kościoła i zarazem dynamiki jego życia, gdyż każde pokolenie pozostawiło w niej jakiś widoczny ślad.
Ozdobą prezbiterium naszej katedry są właśnie te dwa wyjątkowe, monumentalne pomniki, grobowce, grobowe dzieła sztuki o wielkim znaczeniu dla dziejów kultury polskiego renesansu i manieryzmu. Te dwa pomniki obrazują też następowanie po sobie kolejnych epok, rodzenie się nowych form, przez które wypowiada się duch nowej epoki. Patrząc na wnętrze naszej katedry, dostrzegamy ewolucję stylów, ich zastępowalność. Podobnie też dzieje się w żywym organizmie, jakim jest Kościół, zbudowany, jak słyszeliśmy w pierwszym liście świętego Piotra Apostoła, z żywych kamieni, jako duchowa świątynia. Doświadczamy w nim dynamiki ciągłego rozwoju i przemian, a jednocześnie ciągłości i trwałości, gdyż jest to wciąż ten sam jeden święty i apostolski Kościół Chrystusowy. Umiłowani w Chrystusie. Katedrę określa się mianem głowy i matki wszystkich kościołów diecezji. Wśród porównań, które wybrał Sobór Watykański drugi, żeby lepiej nam uzmysłowić naturę Kościoła, jest właśnie obraz matki, najbardziej przekonywujący dla wszystkich ludzi, wszystkich czasów. Kościół jest naszą matką w wierze i w życiu nadprzyrodzonym. Zatrzymajmy się dziś nad tym bardzo sugestywnym obrazem i zarazem jednym z najpiękniejszych obrazów Kościoła. Kościół jako matka. W jakim sensie, w jaki sposób Kościół jest matką? Wyjdźmy od ludzkiej rzeczywistości, jaką jest macierzyństwo. Co robi matka? Przede wszystkim rodzi życie. Przez dziewięć miesięcy nosi w swoim łonie dziecko, a potem otwiera je na życie, na świat. Taki jest też Kościół. Rodzi nas w wierze za sprawą Ducha Świętego. Otwiera nas na życie Boże. Kościół Matka rodzi nas w rodzinie, którą jest wspólnota ochrzczonych. Chrześcijanin nie jest samotną wyspą. Nie stajemy się chrześcijanami w laboratorium. Nie stajemy się chrześcijanami sami o własnych siłach, lecz wiara jest darem Boga, który otrzymujemy w Kościele i przez Kościół. A Kościół daje nam życie wiary w Chrzcie Świętym. To jest moment, w którym rodzi nas jako dzieci Boże, moment, w którym daje nam życie Boże, rodzi nas jak matka.
W baptysterium przy Bazylice Świętego Jana na Lateranie, która jest katedrą papieża, wewnątrz znajduje się łaciński napis, który mówi tak. Tu przychodzi na świat lud o boskim pochodzeniu, zrodzony przez Ducha Świętego, który zapładnia te wody. Matka Kościół wydaje na świat swoje dzieci w tych falach. Piękny, sugestywny obraz. Pozwala nam to zrozumieć ważną sprawę. Otóż nasza przynależność do Kościoła nie jest faktem zewnętrznym i formalnym. Nie jest to wypełnienie formularza, który ktoś nam daje, żeby się zapisać do Kościoła. Nie należy się do Kościoła tak, jak należy się do jakiegoś stowarzyszenia czy do jakiegokolwiek innego, innego podmiotu, innej organizacji. Jeżeli ktoś by tak rozumiał jako zapisanie się, to również jest jasne później, dlaczego tak łatwo przychodzi niektórym wypisanie się z Kościoła. Tymczasem przyjęcie chrztu jest aktem wewnętrznym i życiodajnym. Nasza więź w Kościele to więź życiowa, tak jak więź z naszą własną matką. Umiłowani, matka nie ogranicza się do dawania życia, lecz z wielką troskliwością pomaga swoim dzieciom rosnąć, karmi je, uczy iść drogą życia, otacza je swoją opieką, obdarza miłością także wtedy, gdy są już dorosłe. A przy tym potrafi również upominać, przebaczać, rozumieć, być blisko w chorobie, w cierpieniu. Jednym słowem, dobra mama pomaga dzieciom wychodzić poza siebie, nie pozostawać wygodnie pod matczynymi skrzydłami, jak pisklęta pod skrzydłami kwoki. Kościół, jak dobra matka, postępuje tak samo. Towarzyszy nam w rozwoju, przekazując Słowo Boże, które jest światłem wskazującym drogę życia. Udziela nam sakramentów, które dają nam moc do życia chrześcijańskiego. Kościół karmi nas Eucharystią, a w sakramencie pokuty niesie nam Boże przebaczenie. Wspiera nas w chorobie przez namaszczenie chorych. Kościół towarzyszy nam przez całe nasze życie wiary. Możemy zatem zadać sobie inne pytania. Czy traktuję Kościół jak matkę, która pomaga mi wzrastać po chrześcijańsku? Czy uczestniczę w życiu Kościoła i czuję się jego częścią? Czy moja więź z nim jest tylko formalna, czy też rzeczywiście ma dla mnie znaczenie zasadnicze? I wreszcie, drodzy, Trzecia rzecz istotna w rysach Kościoła jako matki. Kościół, będąc matką chrześcijan, rodząc wierzących i pomagając im wzrastać w wierze, jest również przez nich wszystkich tworzony. Kościół nie jest czymś różnym od nas, lecz trzeba go postrzegać jako my, wszyscy współtworzący Kościół. A zatem macierzyństwem Kościoła żyjemy wszyscy, pasterze i wierni. Niektórzy mówią, wierzę w Boga, ale nie w Kościół. A przecież jeśli chrześcijanin mówi, że nie wierzy w Kościół, to znaczy, że nie wierzy w samego siebie. I jest to sprzeczność. Kościół stanowimy wszyscy, od ostatnio ochrzczonego małego dziecka aż po papieża. Wszyscy też jesteśmy powołani do przyczyniania się, by rodzili się do wiary nowi chrześcijanie. Niech każdy zapyta się siebie samego, co robię, by inni mogli uwierzyć? Czy moja wiara jest w stanie rozbudzić wiarę innych? Czy jestem zdolny, by nieść Chrystusa drugiemu człowiekowi? Pamiętajmy, że wszyscy mamy udział w macierzyństwie Kościoła, że wszyscy w jakiś sposób niejako w sobie dokonujemy ponownego rodzenia się Kościoła w tych, do których docieramy z rzeczywistością wiary. Umiłowani w Chrystusie, dzieło naszego piątego synodu diecezji tarnowskiej podkreśla prawdę, że Kościół żyje w każdym i każdej z nas. Wszyscy współtworzymy jeden Chrystusowy Kościół i jesteśmy odpowiedzialni za jego losy. Módlmy się za siebie nawzajem, żeby Bóg umacniał nas w codziennym duchowym wzrastaniu i budowaniu żywej świątyni Chrystusowego Kościoła. Proszę Was wszystkich tarnowskich diecezjan o modlitwę za naszą diecezję, aby ustawicznie coraz bardziej stawała się wspólnotą na wzór Chrystusa. Apeluję przede wszystkim do świeckich, aby włączyli się w dzieło ewangelizacji naszej wspólnoty diecezjalnej. Ksiądz arcybiskup Jerzy Ablewicz, który jako młody kapłan pracował na Kresach Wschodnich, tuż za naszą obecną granicą, musiał opuścić te tereny w związku z, ze zmianami politycznymi, wypieraniem tutaj naszej państwowości z tych terenów. Pozostawił na posterunku Panią Eugenię Furman. To była świecka pani, katechetka, która później po drugiej wojnie światowej prowadziła działalność ewangelizacyjną. Kiedy po kilkudziesięciu latach nasi księża, także z naszej diecezji, wrócili na te tereny już Ukrainy, wówczas spotkali ludzi głęboko wierzących. Między innymi dlatego, że ta pani z oddaniem prowadziła katechezę, uczyła modlitwy i mimo prześladowań aparatu komunistycznego Rosji radzieckiej bez lęku, z wielkim zaangażowaniem, z wiarą, nadzieją, miłością podejmowała głoszenie Ewangelii. Rodziła chrześcijan na tych terenach tak bardzo trudnych i bolesnych. Jestem przekonany, że dzisiaj potrzebujemy właśnie takich matek, babci, takich ojców, dziadków, takich młodych ludzi, którzy właśnie z wielkim przekonaniem będą głosić Ewangelię bez lęku, bez wstydu. Tak jak ta młodzież, która teraz biega po Tarnowie i zbiera środki pieniężne na pewną organizację i robi to z oddaniem, zafascynowana. Chociaż pytanie, czy odwiedzą dzisiaj Kościół. Ale trzeba przyznać, że są zafascynowani jakąś ideą. Ważne, abyśmy wszyscy na nowo odkryli wartość, piękno Kościoła, a katedra jest właśnie tym szczególnym miejscem dla nas wszystkich jako matka Kościołów diecezji tarnowskiej. Proszę Was o modlitwę za naszą diecezję, także za księży biskupów, aby nasza posługa pasterska była podejmowana z wielkim oddaniem, z wiarą, nadzieją, miłością dla dobra zbawienia ludu Bożego.